I po tym jakże cudownym wstępie, który określił nam, co zaczynamy, co tutaj się dzieje, rozpoczynamy kolejną serię z kolejnej już gierki LEGO, czyli kontynuacji poprzednich serii LEGO, czyli Batman trójeczka. Wszystkie cztery puste save'y. Zaczynamy. Tylko jeszcze zanim... Dobra. Zmniejszyłem troszeczkę, że tak powiem, poziom dźwięku, dlatego jest o wiele lepszy, mi się wydaje. Więc <clears throat> możemy zaczynać kolejną serię na tym kanale. Och, nie mogę się doczekać. Ja jeszcze zanim zaczniemy, powiem wam tak. We wtorki pojawia się oczywiście Hogwarts Legacy. Dzisiaj, czyli czwartek, pojawia się LEGO Batman. Co piątek będzie się pojawiał Skylandersy. Dokładnie pierwszą serię ze Skylandersów zaczynamy. Mam gdzieś tutaj figurki, jeszcze ich nie wyciągnąłem, ale je wyciągnę zaraz. I w sobotę Minecrafcik. Dodatkowo będą się pojawiać również zapisy z maksowania dwójki. Zapraszam na Twitcha, gdzie to się wszystko pojawia, a my zaczynamy bez dodatkowego, zbędnego gadania. Nie będę już podkładał głosów, bo mnie gardło męczy później od tego i nie wydaje mi się to aż takie efektowne.
Show yourselves! Who summons the master of the Yellow Lantern Corps?
I know fear is your ring's thing, but love will conquer all.
Love will not stop the monster that is fear!
I love disappointing you, Sinestro.
Feel my unbound fury!
You're always so angry, Atrocitus. Saint Walker, help me!
My ring's power is the power of hope, but it can only really help a Green Lantern.
Oh, I love Hal. Is he coming?
We now have you outmatched. Tell us why you brought us here.
For stuff. That's why I'm here. Indigo One, get this thing off me!
I understand and sympathize, Larfleeze, but we did not bring you out here.
Wait a minute. If none of us are responsible for bringing us out here, then who is?
That would be me.
To są chyba przedstawiciele każdej z latarni. Coś takiego kojarzę, że było, że wszystkie... Że każdy kolor latarni to jest jakaś emocja pokazuje, coś takiego wiem tylko. Nie wiem, czy to na końca prawda. Batman i Robin.
You sure Killer Croc went this way, Batman?
He broke into the city records office just back that way. And then he had lunch right here.
Batman się trochę zmienił, ale Robin w ogóle mi się wydaje od dwójki. Może głos tylko jego, ale wygląd nie w ogóle nie widzę.
Are you sure it's a good idea to follow Killer Croc into a sewer?
We've got to find out what he's up to.
Dobra.
Let's go.
Zmieniło się... Co to jest?
Hey, Batman, it's me, Bat-Mite, your #1 fan in the whole universe. I've decided to tag along and help you out. Oh, this is gonna be so great!
<laughs> Co to jest? Ja nie pamiętam tego. Taki malutki tutaj? Żeby dorwać tego wrednego zabójcę krokodyla. A, to jest informacja po prostu jak działa. LOL! The hell? Co ty gadasz? Co ty gadasz, że takie rzeczy teraz tu są? Nie ma już tego? Jak on się nazywał? Bena? Nie, nie Ben. Nie pamiętam, kurczę, ten... Lokaj cały, ten to był dobry agent. Kurde. Szkoda, że go już nie ma. Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że poziomy jakoś tutaj nie będą też jakoś bardzo długie. O, Batman umie szybować bez stroju? Co ty dajesz? Już nie potrzebuję stroju specjalnego do szybowania. Fajnie.
To ciekawe, co teraz będzie. Stroje mi się wydaje, że zostają. Bo jednak stroje to jest takie... Każda gierka Lego chyba ma takie swoje, że tak powiem, znaki rozpoznawalne, bym powiedział. I właśnie mi się wydaje, że w tym jest to właśnie takie te stroje.
How can you not get this one?
Że ten kostium musisz grać Robinem, wiesz, że możesz przełączyć się między postaciami naciskając Y, prawda? Wiem. Co to jest?
Nice! Time to clean this place up a little.
O! Odblokowałem kostium. LOL. To mogę te... O, to jest dobre. Mogę po prostu się zmieniać, już nie potrzebuję zwykłego miejsca do tego. Fajne. Fajne, nie jestem wymuszony na granie jakimś stroju, tylko mam wszystkie stroje od razu. Chyba za mało grałem w trójkę, wam powiem, bo nie pamiętam tych rzeczy. Ja pamiętam tylko, że to było w kosmosie coś. Nie wiedziałem, że od takich rzeczy się tutaj zaczynało.
How can you not get this one?
Czerwonych, żółtych, zielonych, przez którego przytrzymaj. Dobra, nie ma problemu. Okej, muszę trzymać B, nieważne. Tam jeszcze do góry widzę. Zaraz pójdę po tę resztę, bo nie mam ich. Możecie napisać w komentarzu, jak się... Ja tu mogę strzelać, o! No to ciekawe. Możecie napisać w komentarzu, jak wam się podobała seria z dwójki. Co uważacie, jak będzie wyglądać seria z trójki. Oraz jak wam się będzie podobać Skylanders, bo też jestem tego bardzo ciekawy. Ostatnio coraz więcej tego zaczynam widować i mam nadzieję, że trochę się ta gierka odrodzi. Bo to była gierka mojego dzieciństwa, tak uwielbiałem Skylandersy. Jeżeli macie jakieś sklepy albo coś, gdzie można figurki kupować, Skylanders, jeśli oczywiście ktoś kojarzy, ja bym był naprawdę wdzięczny i chętnie bym się dowiedział, bo jestem bardzo ciekawy. Dobra, rozumiem, to jest strój dla Batmana. Z czujnikiem. Ale wydaje mi się, że tu jest więcej tych stroi niż było w dwójce. Takie mam wrażenie. Nie wiem. O kurde, co to jest? The hell? Widać przeskok, bo jest bardziej dopracowana ta gra niż jednak dwójka. Ciekawe, ciekawe. Ja się jaram, bo ja lubię te gierki Lego.
Dobra, co tu jest? Nie będę czytał tych wszystkich wskazówek od tego. No bo pomimo wszystkiego, no ja wiem, z czym to się je, że tak powiem. Ogarniam tą grę. Więc uważam, że nie ma sensu, żebym przeglądał każde poradniki, bo to są takie podstawy, czyli jak używać tego, jak ten
Hey, you did it!
You sound surprised.
coś robić. Więc no. Jest też dużo więcej dialogów. Co jest też dosyć ciekawe. Czy Robin ten umie nurkować? Nie. Dobra. Czyli to nie ten strój. Może jest jakiś nurek, kto wie. Ale kurde. Pyk! To jest złoty kibel jakiś. To raczej ciężko będzie. Bo kibel to jednak taki... Złoty kibel to jednak bym potrzebował coś mocnego. Takiego. Dokładnie. Coś tego typu. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pył. Dużo klocisków. Zawsze tutaj nie zobaczę, ale zawsze w... Pamiętam, im późniejsza seria z gry, tym tyle nowych postaci zawsze wychodziło, a ja zawsze się tym tak jarałem. Podoba mi się też, że jest tu szybsze pływanie niż w wcześniejszej wersji.
This should protect against that toxic slime, Robin.
Bo to mnie denerwowało akurat.
Fine, but you're paying for my dry cleaning.
A jak ja tu mogę wyjść z tej wody? Nie wyskoczę tu przecież. Bez sensu, musiałem umrzeć. A, Robin ma ten strój do tego. Tak? No bo to jest taki kombinezowaty, no pasuje. Dobra, poka Robin, jak to się robi. Idziesz. Pyk, pyk, pyk.
Hey, this place is still damaged from the last time we fought the Joker.
There was a lot of senseless destruction that day.
Dużo niepotrzebnych. Może i prawda? A może tylko ty tak uważasz? Nie pyk. A, zawiasy trzeba poniszczyć. Pyk, jeszcze jeden zawias. No dawaj. Dobrze, krótko. O, ale mocny ten Robin jednak jest, wiecie? Znaczy ja nigdy nie wątpiłem. Ale jest mocny pan Ojcek, jest mocny. Ma tę siłę. Trenował od ostatniego czasu, no. Widać, widać. <laughs> Dobra. Pokaż, na co cię stać, Robin. Kto tu jest szefem? Kto musi Batmana ratować teraz? O właśnie.
Coś czuję, że tutaj będzie dużo grania innymi postaciami, nie tylko Batmanem, bo mimo że to jest Batman, gra Batmana, to poza kosmosem... O, przepraszam, uderzyłem w mikrofon. Poza kosmosem jest tu jednak bardzo dużo takich, jakby to powiedzieć... To się nie odblokowuje, okej. Ja myślałem już takie, zaraz to się otworzy, jakoś to muszę zrobić. A, jednak się otworzy. Nieważne, ja nic nie mówiłem. Na czym ja skończyłem? A, że to oglądałem trailery i to jest dużo takich kosmicznych rzeczy, co właśnie Batman nie pasuje mi do końca do takich rzeczy. Ale kto wie. Na samym końcu w dwójce jeszcze był pokazany ten przeciwnik taki, zielony. Nie wiem do końca, jak on się nazywa.
Well, I guess a little more destruction won't hurt.
Let's just get going.
<laughs> Ale wiem, że on jest tutaj głównym bossem chyba. Albo po prostu jest jakimś bossem. Więc no, ale to myślę, że to było dosyć spodziewane. Mam nadzieję, że nikomu nie zaspoilerowałem. Jeśli tak, to przepraszam. Starałem się, znaczy nie starałem się zaspoilerować. Każdym strojem mogę szybować. To ciekawe. To dobrze wiedzieć, to dobrze wiedzieć. Bo to takie fajne. Fajny detalik. <clears throat> Nie trzeba pod to już specjalnego stroja, jako Batman po prostu się nauczył w końcu. Po co to jest, jak to jest ta drabina? Trochę bez sensu. Pyk, pyk, dawaj Robin. Co ty tu musisz? A, no tak, dźwignia. <laughs> A tak. <laughs> Dobra.
Careful, Robin. Those hatches look a little slippery.
Co tutaj mamy? O! To się nie zamknie, nie? Chyba nie. A fajne takie. Łopa, jak skacze, jopa! <laughs> O. Ja nic nie mówiłem. To nie tak, że jak debil spadłem. Wcale. W żadnym wypadku. A tu kto jest?
Hello, I'm TV's Adam West. But don't suppose you can lend me a hand?
Pomóc mu mogę jakoś? Pewnie mogę, ale jak?
Nie wiem. Kiedyś ci pomogę.
Hello, I'm TV's Adam West. Don't suppose you could lend me a hand?
Jak będziesz grzeczny, to ci kiedyś tam pomogę. Na razie przemyśl swoje zachowanie i no. Odezwij się za jakiś czas. A, że mu powiedział. Dobrze mu powiedziałem, nie? No wiem, że dobrze. Pewnie, że dobrze. Dobra. Co tutaj jeszcze jest ciekawego? Przed chwilą zniszczyłem coś, co powinno mi dać chyba klocki.
Oh.
I to chyba też mi daje. No spokojnie.
Hello, I'm TV's Adam West.
Ja wiem.
Don't suppose you could lend me a hand?
Spokojnie, ja wiem, że jesteś z telewizji. Nie mam do ciebie nic. Jesteś super. Dobra. <clears throat> O, to jest ten, po którego tu przyszedłem. Więc generalnie ciekawie. Więc tam idziemy, ale to cofnijmy się jeszcze, czy tutaj coś ciekawego nie ma. Zgaduję, że nie! <laughs> Idźmy, idźmy, idźmy.
I'm wondering if maybe we should start going after the criminals who live in the good neighborhoods.
Robin, look, I know you're scared, but we have a job to do.
Szczur.
Hey, who said anything about being scared?
Więcej szczurów.
That doesn't freak you out?
Bats and rats aren't so different.
You're not actually a bat.
You'll come to learn emotions are a weakness. Crime fighters can afford to give in to them.
Look, just because I get scared doesn't mean I can't fight crime.
O!
Looking for me.
Zabójczy kroko. To tak ja trochę jestem, nie? Podobny. Obaj przystojni. No pewnie, że tak.
Is it just me, or does Killer Croc seem a little bigger than before?
The bigger they are, the harder they fall.
Thanks! Yeah, that old cliche makes me feel so much better.
No urósł, no co miał robić? Żył w kanałach, no to musiał urósł, nie? Taki jad, co popadnie. Kto wie, co on tam jadł w takim razie. Sorry, Robin, niespecjalnie. Czemu mi się stroje zmieniły? Nie wiem. Cześć, Kroko.
That loser in Birdbrain again? You won't catch me.
We'll See about that, Killer Croc. It's time to face justice.
Yeah!
Da.
What do you say?
Dokładnie, pora cię roz... On ma tylko jedno życie?
Good thing I have friends in low places.
A, to tak...
Get 'em!
Robin, we need something to take him out.
Na luzie. O, nie muszę zmieniać stroju, wystarczy, że
Tunnel out.
Something to catch a giant crocodile? Oh, I'm liking.
przytrzymam. On ma kolegów, którzy są... Wyglądają jak... <laughs> Się poprzebierali za niego. Jakby... Co? <laughs> Okej, no.
Smash you real good.
Nie będę mu mówił, no jak tak lubi, jak tak chce. Fanów ma przynajmniej. <laughs> Koledzy. A tam jest ten. Nie pamiętam, jak to się nazywa.
Come here, dead.
Jak to się nazywa? No ten mini zestawik cały od Batmana. Fajnie. Też tutaj są. Ciekawe, do czego one służą, bo w różnych grach wiem, że do różnych rzeczy służą. Jednego mi brakuje? A, to jeszcze ich jest dużo. Dobra, to luzik. Sorry, Batman, pomyliłem się. Podobny. Nie rzucaj!
We need to hit him when he's vulnerable.
Agresywny jest jakiś, nie wiem, porąbany. Coś go wsędzi? Na pewno. Nie bić mnie. Dobra, działko jakieś. A, jednak siatka.
We've got you now!
Robin, no!
Unik taktyczny. I spierdzielanko.
At least I wasn't scared.
No, you were proud of yourself, which is also an emotion.
I learned so much in this job.
I got the sewer maps.
Bat Layman Slobbin were here, and I didn't get to say hello.
I thought we were on a tight schedule, Joker.
Hey, I got us all out of Arkham Asylum. Can you blame a guy for wanting to enjoy the moment? Stop and smell the roses? Ah.
Niezły.
Something down here stinks.
Me not stink.
I think she was talking about the sewer, Grundy.
Ćmę kojarzę, Kroka kojarzę i Jokera, ale tych dwóch nie kojarzę. Nie wiem, co to są za ludzie. I Batman trójka to jest pierwszy Batman, który ma achievementy i dostałem achievement pościg. Więc fajnie. Ale znalazłem go, to chyba ważniejsze. O, no jest tu więcej tych postaci. Też na przykład Batman i Robin mają swoje jakby style, to też jest ich to jakby trochę więcej przez to. 250 klocków i złoty, i czerwony klocek też jest w poziomach, to nie wiedziałem.
Whoever you are, be afraid. Be very afraid.
I am Brainiac, and I have need of your power rings.
Darling, we'd love to help, but it's not going to happen.
We must all work together. Hopefully, Green Lantern will show up so I can use my ring.
It is useless to resist Brainiac. <laughs>
O kurde. Chłopco nad nimi włada.
Now to the planet Earth for the one color left to acquire.
Pierdzielony Brainiac.
So, Cyborg, this slideways teleport thing is safe?
Totes. It'll take you to the Watchtower in the blink of an eye. Why? You scared?
No, but I could just use my ring and fly up to the Watchtower.
You don't get in, I'm gonna tell everyone Green Lantern is yellow.
Ale się włócze, nie? Potężny.
Welcome, Green Lantern of Sector 2814. Did you have a nice trip?
Oh yeah, sure. Martian Manhunter, no problem. Although, I prefer to fly.
Ciekawie.
The record Croc stole was a map of the sewers.
Why would he steal that?
Master Bruce, would you care for something to eat?
Alfred!
Thanks, Alfred. If you could bring it down here, that would be great.
Master Bruce, there's a whole mansion of rooms upstairs to eat in comfortably.
Down here would be great, thanks.
Wow, a UFO is approaching Earth!
On second thought, Alfred, we'll eat in the observatory.
Ojej. Ale się tak namęczył. To już jest kolejny poziom? Czy to jest Bat Jaskinia? Nie, to już wygląda jak kolejny poziom. Nie, Bat Jaskinia. Tak? Ja nie pamiętam, że to była Bat Jaskinia. Kij wie, dobra, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję osobiście, że wam się bardzo podobał. Mi się przyjemnie gra, raczej nagram od razu kolejny. Ale to jeszcze zobaczymy. Mam nadzieję, że się bawiliście wyśmienicie. Czy ja mogę być Alfredem? Mogę być Alfredem! A ci jaki kurde talerznik. O ty kurde. <laughs> Dobra, ja jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Wpadajcie na Twitcha, Discorda, Instagrama i TikToka. Zostawcie suba na kanale i widzimy się już w kolejnym odcinku jutro ze Skylandersów. Jeśli oczywiście nagrałem. Na pewno nagrałem. Nara!